Na moim kanale znajdziesz sekrety kuchni, prawdę o lokalach, o tym, co naprawdę masz na talerzu. Nie zniechęcam, nie oceniam. Po prostu mówię, jak jest. To tylko moja opinia. Oddasz fartucha. Zapraszam. Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę piekł roladę jabłkową, czy szarlotkę zawijaną w roladę. Jak kto woli, niech nazywa. Zaczynamy od starcia jabłek. Jabłka, jakie lubimy. Dobrze, gdyby były twarde i słodko-kwaśne. Moje są bardziej kwaśne niż słodkie. I mam tutaj po obraniu i po wydrążeniu i ścieramy je na tarce na grubych oczkach. Uwielbiam takie cuda z jabłek, szczególnie teraz na jesieni, kiedy jest sezon na jabłka. Dodajemy trochę cynamonu. Moje jabłka, jak już mówiłem, są bardziej kwaśne niż słodkie, więc dodaję łyżkę brązowego cukru. I wszystko mieszam. Łączę porządnie. I z tym cynamonem, słuchajcie, to jest historia taka, że dodajemy go tyle, ile lubimy. Jak lubimy dużo cynamonu, to dodajemy więcej. Jak lubimy mniej, to dodajemy mniej. A jak w ogóle, to dodajemy małą łyżeczkę. No i gdy te składniki mamy już połączone, wsypujemy porządną łyżkę mąki ziemniaczanej. Chodzi o to, żeby jabłka nam się nie rozpłynęły. Bardzo często ten trik stosuję przy właśnie owocach. Dobra, i teraz wykładam jabłka na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. I równiutko rozciągam po całej blaszce.
Po brzegach zostawiam taki niewielki margines. Chodzi o to, że jak będę zawijał później roladę, żeby jabłka za bardzo nie wypływały. One i tak będą trochę, słuchajcie, wypływać, bo roladę będę skręcał na ciepło. To jest bardzo ważne. Wygląda na równo. Odstawiamy i biorę się teraz za ciasto. W misce musimy porządnie ubić białka. Oczywiście z dodatkiem cukru i szczypty soli. O. I jak jajka się zaczynają już porządnie spieniać, stopniowo dosypujemy cukier. I porządnie ubijamy na bardzo, bardzo sztywną pianę. Wtedy biszkopt będzie idealny. Sprawdźmy. Myślę, że jest ok. I teraz tak na wolnych obrotach wmieszamy żółtka. Tak szybciutko. Dodaję cukier waniliowy. Widzicie? Nadal jest sztywna piana. I teraz szpatułą stopniowo dodajemy mąkę pszenną i proszek do pieczenia. Łączymy. Masę mam wymieszaną, więc teraz wykładamy wszystko na jabłka. I wkładam do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni. Piekarnik góra-dół, bez termoobiegu, na mniej więcej 30 minut. Po upieczeniu czeka nas najgorszy moment, bo musimy to odwrócić. I w tym celu tak, biorę kawałek papieru do pieczenia. Uwaga, bo blacha jeszcze jest ciepła. Mam nadzieję, że się udało. <laughs> Zobaczmy. Ha. Zdejmujemy papier. Spójrzcie, jakie cudo. I teraz tak, wierzch smarujemy masą kajmakową. Jeżeli masa z puszki jest za gęsta, robimy jej gorącą kąpiel w puszce i później do miseczki. Coś takiego. Delikatnie, nie grubą warstwę. Dobra. I posypujemy rozkruszonymi lub posiekanymi włoskimi orzechami. I zwijamy w rulon. I teraz musimy poczekać, aż rolada przestygnie. Ona się, zobaczcie, tutaj tak brzydko porobiła, bo się papier trochę przylepił, ale tym się nie przejmujemy, ponieważ jeszcze ją wysmaruję delikatnie resztą masy kajmakowej i posypię migdałami i będzie pięknie. Po przestygnięciu zdjąłem z papieru, wyłożyłem na deskę i teraz możemy wysmarować to masą kajmakową. I pięknie, zobaczcie, zakrywamy to, co się poodrywało i poprzyklejało do papieru do pieczenia. I posypuję pociętymi migdałami. Trochę z tą roladą jeszcze czasu spędziłem, dopieściłem ją. I teraz mogę ukroić i pokazać Wam, jak wygląda w środku. Jest mega delikatna. Zobaczcie. Prawie jak tort. Nie wiem, czy dobrze widać. Na bogato. Jabłek, że hej. <laughs> Spróbujmy.
Spójrzcie tylko. Normalnie mamy rolowany tort jabłkowy. Powiem wam tak. Smakuje obłędnie. Po prostu petardina. Naprawdę, słuchajcie, smakuje obłędnie. Słodko-kwaśne jabłka, do tego delikatny, puszysty biszkopt. I ten kajmak u góry z migdałami robi robotę. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i już wiecie, jak powinna wyglądać niedzielna jabłkowa rolada. Do zobaczenia.